Dzień dobry, witam ze słonecznego Costa del Sol w La Linea. Jak widać, pogoda jest przepiękna. Właśnie przyjechała śmieciarka, ale po prostu od rana leje niemiłosiernie. A dzisiaj zabieram Was na tour po naszym mieszkanku, które już właśnie powoli opuszczamy, szykujemy się do wyjazdu do Malagi. I tutaj stoi nasz samochodzik, a tu jest wejście do naszego domku, tak wygląda uliczka. Tych uliczek jest ze dwie, trzy z tymi domkami, ale już wchodzimy. Tu jest skrzynka na listy. W tej skrzynce na listy ukryty jest sejfik na klucze do mieszkania, więc bezkontaktowo tutaj się z gospodarzem porozumieliśmy, nie widzieliśmy się i wchodzimy od razu do dużego pokoju. Jakby to nie brzmiało, od razu jesteśmy w dużym pokoju. Tu są dwie takie kanapy, maluteńkie. Jedno małe okienko, zasadniczo jest bardzo ciemno w tej chałupie. I niestety jest ona dość chłodna, ale jest duży, ładny telewizor. No i taka ciekawostka, czy Hiszpanie się tutaj czegoś obawiają, bo ja mam wrażenie, że dość bardzo. A widać to można to <laughs> zobaczyć po ilości zamków, które są w tych drzwiach. I tak tutaj na początek mamy alarm. Tu mamy taką zasówkę z łańcuchem. Tu mamy taki solidny skobel metalowy. Tu jest zamek z kluczem i on jest na trzy takie bolce. O, tutaj są trzy takie bolce i jeszcze jedna taka zasuwa, więc dość konkretnie. No i oczywiście system alarmowy. No i to jest te pomieszczenie, w którym także są schodki na górę. To zostawimy sobie na koniec. I tu od razu z tego pomieszczenia przechodzimy do kuchni i tu jest pierwsza sypialnia. Tutaj praktycznie nie zaglądaliśmy. Ona nie jest nawet zła. Jest tutaj jedno łóżeczko, szafa. Wydaje się, że czego więcej by można było oczekiwać. Jak dla jednej osoby wydaje mi się, że całkiem nieźle. Jest tu nawet okno. To tego nie widziałem, ale tutaj nie przebywaliśmy. Tutaj Malusia zmywa naczynka. Zaraz przejdziemy do tej kuchni. Łazienka. Tu jest taki radiator elektryczny, który <laughs> bardzo silnie grzeje. No normalny zlew, normalny, dość wygodny prysznic.
Toaleta i tu jest taka ciekawostka, bo tu już jest wyjście do kuchni, ale nie tak od razu, nie bezpośrednio łazienka jest z kuchnią, ale no raz, że w ogóle okna to jest inny w ogóle układ jak u nas, bo tu są dwie części okna, pierwsza i druga. Oczywiście jest system alarmowy tu podpięty, ale okna otwiera się lewo-prawo, ich tak normalnie nie można przesunąć, tylko trzeba pstryknąć, odbezpieczyć i wtedy takie okienko można sobie przesunąć. Po drugiej stronie w kuchni jest tak samo. Druga część wtedy, kiedy jest pierwsza otwarta, też się przesuwa, więc nie ma problemu. No i teraz taka ciekawostka, bo tego nie bardzo rozumiem, nie wiem po co to jest. Okno mamy zamknięte. Cóż to jest za pomieszczenie? Tutaj z kuchni ono też jest, to jest to drugie okienko. I tu jest takie pomieszczenie. No nie wiem. Z dachu tutaj z takich dwóch rur płynie sobie woda, bo akurat pada. Na górze jest nasz balkonik. I tutaj sobie ta woda płynie i jest tu takie pomieszczenie. Nie wiem po co ono jest, ale taka studnia wewnątrz domu. Schowek, żeby chyba myć różne rzeczy. <laughs> No i tutaj wszystko co potrzebne w kuchni, bo jest i zmywarka, jest i płyta, jest i mikrofala, i lodówka, i tutaj wyposażone szafki. Fajny mały piekarniczek, czego niestety nie ma w tym mieszkaniu, to pralka. I jest to pewien minus, kiedy przybywa się troszeczkę dłużej w jednym miejscu. No ale w Maladze mamy pralkę, przynajmniej na zdjęciach ją mamy. Bo tutaj pralkę mamy jako dodatkowe wyposażenie na bookingu, no ale jej nie ma. No i tutaj po schodkach przed nami znajduje się wyjście na nasz taki malutki tarasik, ale już nie będę wychodził, on jest calutki, mokry, jest nieduży, z widoczkiem na parking. No żeby i było całkiem miło w słoneczny dzień usiąść. I tutaj <laughs> znowu jest obłęd hiszpański, bo tych zamków, tych rygli, skobli jest znowu dużo. I tu mamy drugą sypialnię, no tu już jest ciaśniej, ale tu są kolejne dwa miejsca. Gdyby ktoś potrzebował z większą grupą tutaj przyjechać. I tutaj tak zwana sypialnia główna. Tutaj gdzie my spaliśmy. To jest taki kanapa, szezlążek, łóżko, no szafy w takim starym stylu. Stropy to chyba są drewniane. No też takie okno fikudaśne, tylko tu już jest ono pobite. I już ten zamek tu się nie zamyka. I tutaj widok, gdzie rozpoczynaliśmy tego vloga. No i tak zasadniczo można powiedzieć, że to wszystko. Jeszcze to okno się oczywiście nie chce teraz zamknąć, ale to żadna nowość w Hiszpanii. Mieliśmy podobne problemy z tymi oknami na Teneryfie.
Ale jest tutaj także telewizorek, więc wieczorem można było coś pooglądać, jakieś seriale z internetu po polsku, bo oba telewizory są telewizorami smart, więc internet obsługują. Dość strome schody, jak zawsze w Hiszpanii, w tych domkach. W obydwu mieszkaniach na Teneryfie one były dość strome, więc to też nie jest dla nas nowość. Jest ładnie, jest czysto, natomiast jest wilgotno i to mieszkanie ma taki specyficzny, wilgotny zapach. No i to chyba będzie na tyle, jeżeli chodzi o La Linea de la Concepción i Gibraltar. Na tym kończymy zwiedzanie tej części Hiszpanii. A już dzisiaj wybieramy się wprost do Malagi, gdzie wieczorem mamy nadzieję uczestniczyć w karnawale.